Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
Na sportowe emocje zaprasza właściciel sklepu internetowego denley kropka p l.
Timeout, Jan Ratajczak, witam Was bardzo serdecznie. Już nieco jesienna pogoda w Zielonej Górze, ale niebo nad naszym miastem rozświetlił powrót Quintona Hosleya. O tym więcej w dzisiejszym wydaniu. Później oczywiście o terminarzu Tauron Basket Ligi. Wiemy już, z kim rozpocznie sezon Stelmet Zielona Góra oraz o tym, kiedy dojdzie do pojedynków elektryzujących całą koszykarską Polskę. Zostańcie z nami. Quinton Hosley przywitał Zieloną Górę szerokim uśmiechem. Radość Amerykanina to nie tylko zasługa wspomnień łączących go z miastem i klubem, ale również gorącego powitania, które nieco różniło się od tego sprzed dwóch lat.
First time when I was here in that gym, wasn't as many uh, cameras and stuff and people around.
Kiedy byłem tu pierwszy raz, nie było was aż tylu, tylu kamer i dziennikarzy.
But um, you know, I'm glad to be back.
Jestem dumny z mojego powrotu.
Um, you touched on it a little bit.
Trochę wykorzystałem sytuację, w której jeszcze nigdy się nie znalazłem.
I never had the opportunity to, to play for uh, the same organization twice.
To pierwszy raz, kiedy ponownie zagram w tym samym klubie. Kiedy dowiedziałem się, że Stelmet jest nadal mną zainteresowany i chce mnie w swoim składzie, decyzję podjąłem szybko i była ona definitywna.
When I found out, you know, the, the club was interested in me in returning and everything, I definitely had something to play with me coming back.
Już nie mogę doczekać się sezonu.
And I just, you know, look forward to the upcoming season.
Mam nadzieję, że powtórzymy sukces, o którym wszyscy pamiętamy.
Um, hopefully we can do it again, you know, but we got a long way to go before we can think about that.
Możemy tego dokonać, ale czeka nas daleka droga. Ja jestem gotowy.
And I'm just, you know, fired up and getting ready to go.
Powrót Quintona był jednym z marzeń Janusza Jasińskiego. Właściciel klubu nie krył satysfakcji z odzyskania ojca największego w historii klubu sukcesu.
Pewna nagroda chyba za to, co, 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 co jednak się udaje robić i co jest dostrzegane z daleka, nawet z Nowego Jorku, że, że, że warto grać w Zielonej Górze w koszykówkę. Na pewno będziemy wspólnie przeżywać duże emocje i myślę, że, że tak samo Państwo, jak i my cieszymy się z, z tego, że Quinton do nas wrócił.
Hosley już teraz odczuwa różnicę pomiędzy tym, jaka była jego rola w Stelmecie Uwalina, a tą, jaka czeka go w zespole Andrzeja Adamka. Największe oczekiwania T dwa będzie musiał spełnić jednak w oczach kibiców. Fani Stelmetu żyją ciągle finałami sezonu dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Powrót pod znakiem najbardziej wartościowego gracza całej ligi ze statusem gwiazdy Może być kłopotliwy, ale wygląda na to, że Hosley nie zamierza robić z tego większego zamieszania.
I'm not gonna change, you know, what I do or how I act or anything like that.
Nie zmienię się. To, że jest mnie teraz trochę więcej w internecie, to zasługa większej aktywności, ale staram się być taki sam jak zawsze.
I'm still gonna, you know, I'm, you know, trying to be the same way every day, you know. Um, you know, uh, like I said, it is very humbling, and, you know, I'm grateful and I'm thankful for it.
Wsparcie kibiców bardzo mnie cieszy i odczuwam je codziennie. Bardzo za to dziękuję. To świetne uczucie, wiedząc, że dałeś innym wiele pozytywnych wspomnień i zostawiłeś po sobie bardzo dobre wrażenie.
And I'm glad that, uh, you know, I was able to give them good memories and, you know, good feelings about me and everything.
Czas jednak napisać nową historię.
But it's, you know, it's time to, time to set a, you know, turn to a new page, and hopefully, you know, us as a team could, could give them that, that same kind of feeling all over again this year.
Oby cała drużyna sprawiła jeszcze więcej dobrego dla naszych fanów w nowym sezonie.
Ciągle mu mało, a przecież ostatnie dwa sezony kończył z medalami. Ze złotym, o którym w Zielonej Górze pamięta każdy, i ze srebrnym w ubiegłym sezonie w barwach A C I Virtusu Rzym, zdobytym po przegranym z Montepaschi Siena jeden do czterech w finale włoskiej Ekstraklasy.
You always wanna win a championship, so it's always you know, a little this displeasing in that in that matter.
A C A zawsze chce zostać mistrzem i to jest ta przyjemność, ten dodatek, za którym zawsze się rozglądam.
But you know, when I look back at it, you know, everything that we did accomplish, you know, on that team and everything, and I accomplished as well.
W Rzymie osiągnęliśmy założony cel. Ja zrealizowałem to, czego chciałem i według mnie wszystko poszło jak należy. Mam z tego niemałą satysfakcję.
Uh, I think I, I think I can say I'm satisfied with the year I had.
Klubowi działacze po cichu liczą na to, że Hosley w nadchodzącym sezonie stworzy duet na wzór pamiętnej pary Ho-Ho. Wtedy nie zadziałała ona zgodnie z oczekiwaniami, ale teraz ma być inaczej, bo w Stelmecie zatrudniono bliskiego przyjaciela Quintona, Steve'a Berta, którego Titu zna od podszewki.
He's very quick with the ball and off the ball. You know, he's always gonna give a hundred percent, and um, he could really score that thing. He could really score the basketball. So I think those are the intangibles that he's gonna bring to this club.
Pierwszymi, którzy będą chcieli przeszkodzić Stelmetowi w odzyskaniu tytułu mistrzowskiego, będą beniaminkowie Tauron Basket Ligi. W pierwszej kolejce sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście zielonogórzanie zmierzą się w Lublinie ze Startem, a tydzień później rozegrają pierwszy mecz przed własną publicznością. Rywalem wicemistrzów w hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego będzie M K S Dąbrowa Górnicza. Starcia, na które czeka cała Polska, a szczególnie jej zachodnia część, podobnie jak przed rokiem, będą rozegrane w kolejkach kończących pierwszą i drugą część rundy zasadniczej. Pojedynki Stelmetu z Turowem Zgorzelec zaplanowano na początek stycznia i koniec kwietnia. W tym sezonie Tauron Basket Liga będzie liczyła szesnaście zespołów. Grono drużyn walczących o krajowe mistrzostwo zasiliły teamy z Kutna, Dąbrowy Górniczej, Lublina, Torunia i Szczecina. Poszerzenie składu Ekstraklasy zadecydowało o wycofaniu z rozgrywek etapu tak zwanych szóstek. Dlatego w sezonie czternaście piętnaście będziemy śledzili zasadniczą część sezonu, gdzie szesnaście zespołów będzie rywalizowało w systemie każdy z każdym, mecz i rewanż oraz fazę play-off, do której niezmiennie awansuje czołowa ósemka zasadniczej części sezonu.
Klub z Zielonej Góry kontynuuje sprzedaż karnetów na nadchodzący sezon. W poniedziałek punktualnie o dziesiątej ruszył drugi etap sprzedaży karnetów. Do czwartego września do ósmej rano swoje miejsca w hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego mogą rezerwować posiadacze prawa pierwokupu z fazy Top sześć ostatnich rozgrywek. Karnet będzie wejściówką na wszystkie piętnaście meczów sezonu regularnego w Zielonej Górze i można go zakupić w siedzibie klubu, w systemie internetowym abilet kropka p l oraz w oficjalnych punktach sprzedaży. Szczegółowe informacje na ten temat na stronie klubowej basket z g kropka p l. Stelmet Zielona Góra już prawie w komplecie, ale ciągle w oczekiwaniu na kadrowiczów. Jutro ostatni mecz eliminacji Eurobasketu decydujący o awansie do przyszłorocznej imprezy. Polska w Lubinie zmierzy się z Austrią. Przypomnijmy, pierwszy mecz wygrali właśnie Austriacy i to jednym punktem. Biało-czerwoni na pewno będą chcieli się zrewanżować. A na zakończenie dzisiejszego programu akcja tygodnia, próbka możliwości Steve'a Berta, który wykonał niezłą asystę podczas jednego z treningów. Tyle na dziś, dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
Sportowych emocji dostarczył właściciel sklepu internetowego denley kropka p l.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.